Woda jest lodowato zimna, czyli jesteśmy coraz bliżej lodowca. Piękny poranek. Jeden z najlepszych posiłków na śniadania wyprawowe. Ryż z owocami kupionymi gdzieś po prostu przy drodze. Łatwy do zrobienia, tani, ciepły, smaczny. Jesteśmy na drodze widokowej z Zugdidi do Mestii i zaczęły się całkiem ładne widoczki. Miód prosto z ula kupujemy.
piętnaście lari za litr.
Piac.
Pięć. Co to na co będziemy czekać?
W butelce po Coca-Coli.
No.
I co, od razu, z gwinta? W Gruzji niewiele trzeba, żeby zrobić ucztę. Zaczęło się od miodku, nagle pojawił się ser, wjechał nożyk. Co tam jeszcze mamy?
Pojawiło się wino.
Wino już, pomidory. O, już supra.
Przed dwunastą to już można pić.
Pan właściciel zaraz przyjdzie z żoną. O, już przyszli.
Za chwilę chyba też tamtędy musimy jechać. Norm unijnych chyba ten most nie spełnia.
Jesteśmy w Mestii, jest z nami nasza znajoma Magda, która będzie z nami podróżować przez najbliższe parę dni. Idziemy coś zjeść. Menu jest po angielsku, po gruzińsku, po rosyjsku i są jeszcze obrazki.
Ołtarzyki osób właśnie też czasami jest albo zdjęcie, albo jest tylko tabliczka, ta osoba żyła wtedy i wtedy i tak dalej. To nie jest wcale grób tej osoby. Tylko według wierzeń tutaj woda daje życie. Więc taki nagrobek umieszcza się, powiedzmy taką kapliczkę, umieszcza się zawsze koło źródła. Często to jest po prostu źródło obudowane i napisane umarła, e, wspominamy naszą zmarłą, nazywa się tak i tak, żyła w tych i w tych latach, nie? A pod spodem woda, z której wszyscy sobie po drodze nalewają ten. To powiedzmy, to nie ma nic związanego z, powiedzmy, z pochówkiem tej osoby w tym miejscu, tylko po prostu jej rodzina chciała uwiecznić e, jej wizerunek, czy powiedzmy pamięć o niej w miejscu, gdzie płynie woda. I tak często jest.
A teraz jedziemy na trekking na lodowiec. A tak w ogóle to te góry przypominają trochę widoki jak z jakiejś Patagonii, albo chociaż z Alaski.
Tak, tak.
A niektórym jeszcze Nepal. To znaczy w żadnym z tych krajów nie byliśmy, ale znamy kogoś, kto był i opowiedział nam to i owo. Woda jest lodowato zimna, czyli jesteśmy coraz bliżej lodowca. Szlak się zrobił trochę bardziej kamienisty, bo jeszcze niedawno tutaj dalej był lodowiec, tylko przez to, że topnieje, cofnął się, no i zostawił za sobą takie właśnie kamulce. Lodowiec. Jak on się nazywa? No. Jak? Kaczka Duli się nazywa. Fonetycznie sobie wyszukajcie w Google. Lodowce zawsze kojarzyły nam się z super czystym śniegiem, takim niebieściutkim czy bialutkim, ale okazuje się, że właściwie mało który lodowiec tak wygląda, bo większość, tak jak ten, e, z powodu tych kamieni i tego całego brudu, który lodowiec ze sobą ciągnie, są po prostu szaro-brudne.
Kaszka Kiki?
Simba, to jest lwia ziemia. To wszystko kiedyś będzie twoje.
Tam nie idź, ta czarna dziura to radą.
What has happened? What are we fighting for? Now we can't go back and we can't move on. No point to pretend anymore. Better not just.
I widać tutaj wszędzie takie wystające kamienne wieże, bo to miasto słynie właśnie z tego, że ludzie przy prywatnych domach stawiali wieże, z których po prostu w razie zagrożenia zamykali się tam i z nich się bronili. Po pierwsze dlatego, że teren jest zbyt tutaj zróżnicowany i nierówny, żeby stawiać mury obronne dookoła miasta i tak było wygodniej. A poza tym e, w tych rejonach mieszkają ludzie, którzy są bardzo bojowo nastawieni. I często zdarzało się tak, że były wojny między sąsiednimi wioskami, czy nawet między sąsiadami, więc chcieli być gotowi na to, żeby w każdym momencie można się było przed każdym bronić. I dzisiaj będziemy spali w jednym właśnie z takich domów, który ma wieżę obronną przy swoim domu, u znajomej Magdy.
To jest Losza? On ma swoją winnicę.
Spasiba.
To jest wino czerwone wytrawne.
Na dzień dobry, winko. No, no na zdrowie. No. Okej. Gaumarjos!